Szkole Letniej Teologii Politycznej towarzyszy program filmowy, który mam przyjemność prowadzić, prowadząc takie mini wykłady i jednocześnie też dyskusje z uczestnikami. I to są filmy, które myślowo towarzyszą głównym tematom Szkoły Letniej. Przyglądają się różnym aspektom życia społecznego, duchowego, politycznego, obyczajowego różnych obszarów kulturowych, religijnych, w taki sposób, że inspirują, inspirują do rozmowy o, o tym, co myślimy w konfrontacji z tymi różnymi światami. Jest to pewne uzupełnienie programu, który jest bardzo ambitny intelektualnie i erudycyjnie, ale myślę, że kino broni się jako nośnik znaczeń i prowokacja do myślenia.